No wiem, wow, to niesamowite. Przepraszam, reakcją po prostu niechcący kliknąłem, to pewnie będzie na filmiku. Druga część, kolejna gierka. Naprawdę bardzo was przepraszam. Przynajmniej będę miał nowe życie, bo jak widzieliście, ja nie umiem za dobrze jeździć po takich terenach, szczególnie, że to było główne auto. No, w każdym razie. Chyba też grałem takimi ludźmi, którzy na Discordzie byli, nie wiem, ale jakoś mnie zostawili. Szkoda, że nie da się pokazać środkowego palca. No, w każdym razie. Pamiętajcie zasubskrybować mój kanał, dać lajka i w ogóle. Wow, dzisiaj aż 6 filmów na kanale. Naprawdę, jeśli żaden nie będzie... Nie przecież znowu mi wywaliło grę. No proszę, ekran, odwróć się. No, odwróć się. Wow. No, mniejsza. Dzisiaj właśnie będziemy sprawdzać. Naprawdę, dzisiaj aż 6 filmów. To serio, jeśli żaden z nich nie będzie się spełniał, no to ja załamany, no. Naprawdę. No bo w ogóle jedna osoba powiedziała, że będę miał nowego subskrybenta. Mówię o tej osobie. Jest napisane. No. Mam nadzieję, że serio mnie w końcu zasubskrybuje. Jakby mówiąc, że mnie zasubskrybuje, powiedzieć, że nie, bo nie chcę. Ale miał tylko jedno wyjście, czyli po prostu prosić. No ale jeśli on tak będzie oszukiwał, no to trochę nie będzie sensu, no. No. 4 osoby, mam nadzieję, że jacyś w miarę mądrzy gracze. No i no mnie też nie wywali z gry, bo nie chciałbym nagrywać już tych 7 filmów. No. <laughs> Żebym mógł nawet chcieć. Ale już raczej z innej gry. Jeśli ta gra wam się powiedzi, to mogę zrobić serię, gdzie będę trollował ludzi na przykład, albo coś takiego. W ogóle wpadajcie na mojego lajka mixer.pl.com. Jest taki znaczek z Food Drafta, są śmieszne filmiki. Pewnie prześlę tam jeden filmik, który ma tam 17 sekund, ale jest śmieszny. <clears throat> Więc mam nadzieję, że wy go sobie posłuchacie. Mam nadzieję, że też spodoba wam się nutka <laughs> Déjà Vu. Scoutem jest najlepiej być. No, scoutem jest.
No. O, mamy rakietnicę. Co? Co to było? O kurde. Dobra, chyba coś mi się nie wczytało za dobrze. A nie, dobrze. Co? A pewnie jestem na głośniku.
Co to?
Na głośniku jesteśmy.
ایرانی هسته.
O ja nie. Odpowiadam. Easy peasy.
Piku.
Kurde. Co jest z tymi filmami nie tak? Naprawdę ja nie rozumiem. <laughs> Teraz ktoś był na głośniku. Ja nie mogę, ja chciałam wyłączyć. A tamten mówił, ja nie byłem. No. No i teraz się taką pindolę zacząłem się śmiać i nagle ktoś od tyłu zaczął. No. Więc dzisiaj będą dwie gierki. Nikt nie chce z nimi grać. <laughs> No, nie mogę wejść. No, nie, to jest z tą aplikacją nie tak. Dobra, wchodzę jeszcze raz. Call of Duty. Naprawdę, przepraszam za mój internet. Nie no, mam chyba internet git. O nie, kurde. Jeszcze telefon mojego taty dzwoni.
No, teraz już powinno być ok. Serio, nie wiem, co ja dzisiaj mam z tymi. No, tamten zombie to chyba mi najlepiej poszedł film. Już naprawdę, dzisiaj będzie chyba rekordowy filmik na kanale. Sunę. Serio, przepraszam. Zobaczyć pogodę? No. I ja mam moto, jak coś, jak będziecie się pytać, to ja mam Motorola 6H. Tak? Wow. No. Naprawdę, gdybym to nagrywał 8 filmów dziennie, to by było jest trochę przesadą. Serio. To jest chyba najgorsza rzecz ever day. Serio. No, strasznie przepraszam za mój internet. O, najgorzej, dobra. Confirm. Dobra. Będę teraz też na głośniku, mam nadzieję, że będę rozmawiał. Jak będę rozmawiał? Nie, w sumie nie na głośniku. I chyba gram z jakimś Ukraińcem. Ale też opłaca się być ninją. Kurde, naprawdę, gdybym nagrał 8 filmików na YouTube. No. Serio, naprawdę przepraszam za ninja, ninja, ninja. Confirm. Patrzcie, co ninja robi. Hej, ktoś jest na głośniku? XD. Okej. Teraz będziemy na wysokich lotach.
Ja biorę helikopter. No. Poczekajcie, moi teammateci. Naprawdę, no poczekajcie. No idealnie wylądowałem, co nie? No. Kurde, weź tego nie wy... Okej. Ty to? O, tutaj brońka. Okej, no to idziemy. Proszę, nie wywalajcie mnie z gry. No. Au, kto mnie nawala? Chyba ostrzegawczy dałem. Ała. Apteczka. Co? What the hell is going on? Co ja zrobiłem? No świetnie, jak mi laguje, no. Po prostu to jest pomysł. Zombie? Dobra, wypadł. Ja tam mam haksu chyba. Okej. Dobra. Helikopter i idziemy. Tam ktoś jest?
Z kolorkiem. Ktoś jest, nie ma. Dobra, musimy uciekać. Proszę nie. Tam ktoś jest.
Airdrop has been delivered.
W strefie. Tam ktoś jest. Tam ktoś jest. No. No. Dobra. Mam zbagowaną. Mam złą sieć. No. No.
Airdrop has been delivered.
Okej, mam już dobrą sieć. Dobra, wszystko mi pyka. Czyli biegnę.
The revived flight will arrive in 1 minute. Airdrop has been delivered.
Ktoś jest. No skuter to sobie wezmę. Tylko jak można nie być na pierwszej osobówce, no. Co? What the hell? No, nie, proszę. No. Dobra, chyba jutro zrobię ten odcinek. Papa, naprawdę nie chce mi się tak.